No YouTube mocniejszy.
TikTok nadrobił!
TikTok.
No nie?
No nie, no to są...
Jak tak, jak nie?
Kij ma dwie strony i coś tam od miecza ginie, nie?
Coś na to się zdarza, coś na to się
Nie wiem,
Dlaczego dziś znów łapa drży?
Za dużo kofeiny masz we krwi.
Na szczęście jest to nowy dzik. Ten sam smak, a kofeiny brak. Kofeiny brak. Kofeiny brak.
Ten sam smak, kofeiny brak.
Cześć, leci ekipa WK z tej strony i dzisiaj będziemy zgadywać, który influencer ma większe zasięgi.
I co dokładnie jest tu zgadywane? Czym są liczby, które mamy porównać?
Jest to średnia zasięgów z różnych platform. Platformy, które będą oceniane, będziecie mieli przy zdjęciu, pod zdjęciem danego influencera i one się liczą do średniej, tak jakby. I wyciągnęliśmy z tego średnią, no i musicie zgadnąć, który ma po prostu większe zasięgi.
Kurwa, mocne.
A jaka jest punktacja na ekipie? Kto prowadzi?
Owca.
A jakie są punktacje nasze? Nie wiem, czy mam mieć motywację.
Sporo prowadzi owca, sporo prowadzi.
Sporo prowadzi?
Sporo, nad tobą Sporo.
Szkoda. No to lipa.
Między Sakerem chyba tam jest różnica.
Możesz już się poddać.
Punktów, tak mi się
A dasz nad naszymi głowami punkty ogólne?
No.
A jak pokazujemy?
No właśnie, no 3-4, tak jak w walce, bo tutaj będziecie mieli karty 1 versus 1 i po prostu musicie wskazać osobę, która według was ma większe zasięgi.
Czyli na przykład tak?
A, no właśnie.
Tak, tak, prawa i lewa.
Prawa, lewa.
No, to są tylko dwie strony do wyboru, nie?
Bo ja się boję, że zaraz będą szwindle z tymi rękami.
Nie będzie.
Spróbujmy.
Nie ma opcji. Wszyscy mamy, jesteśmy ludźmi o dobrej woli, chcemy się dobrze bawić.
Ja nie będę oszukiwał.
Nie ma tu kurestwa.
Nie o ciebie się boję, Raul.
Jest atmosfera przyjazna, przyjacielska. Myślę, że git, nie?
Łącznie wszystkie, tak?
Tak, łącznie wszystkie. Macie chwilkę, żeby się zastanowić.
Dokładnie macie minutę.
Jeden i drugi jest przebojowy, jednemu i drugiemu pasuje.
Ja wiem w sekundę. Nie chcę chyba komentować, żeby nie podpowiadać im. Ale to dla mnie od razu jest strzał.
Ale myślę, że zdecydowanie jedna osoba tutaj i tak ma przewagę.
Zajebiste foty.
Tutaj tylko Instagram mnie zastanawia.
Ogólnie zajebisty ten odcinek, bo oglądaliśmy w Miami w hotelu.
Mocny odcinek, kurwa.
Kurwa to... Pozdro.
Nie wiem.
Ten samolot.
Dobra, co?
No należy im się milion na odcinek, no i tyle.
3, 4. Brawo.
Zgadliśmy.
Osoba nie ma punktu.
Kurwa.
Serio? Twitchem nadrabia, nie?
Twitchem. Właśnie nie byłem pewny, bo Serio rozważałem Ginolda, ale nie byłem pewny, myślałem, że Bandura poprawił Twitcha, tak jakby, ale czyli Ginold ma mocniejszego Twitcha.
nie wiedziałem.
Jest różnica około niecałego 30, niecałych 30 tysięcy.
Okej.
Ale jak równo.
Kurwa, Ginold, przepraszam, ale serio byłeś pierwszą myślą moją. To była moja pierwsza myśl
ma też większy Insta od Bandury? O to tego to kurwa nie miałem pojęcia.
Nie no, Ginold jest mocny i on właśnie Z Deją.
Ja wiedziałem, że jest mocny, ale myślałem, że jest pod Bandurą na Insta i myślałem, że Twitchem nie nadrobi. A tu zobacz.
My z nim, jak on miał kilkunastu widzów, pamiętam, już Deja mu wysyłał tam dzika rzeczy, kilkunastu czy tam kilkudziesięciu.
Kilkunastu? Faza. Wiem, że twórcą był, no.
I właśnie miał już ekipę, Grał w CS-a z Jezusem, między innymi pamiętam, graliśmy z nimi w CS-a. No i właśnie tak się rozwinął. Jezus. Nie znasz?
Ja znam, to wierzą ludzie w niego.
W każdym razie, no, już wtedy właśnie Deja tak jakby zobaczył, że on fajnie tworzy tego Twitcha, że uwierzył w jego rozwój.
To było to, nie?
I zobacz, jaki duży chłop.
Duży, duży.
Lecimy dalej.
Golem. <laughs> Trudno.
No.
Ja w sekundę wiem.
Ja też w sekundę wiem.
I to jest pewniaczek teraz. To co, głosujemy już?
No. Chyba tak, nie?
Jeżeli wszyscy są
No.
No.
gotowi.
Ja jestem gotowy.
3, 4. Brawo, nie mieliście racji.
Wygraliśmy.
Wygraliśmy.
Ale zobacz, YouTube dobrze tutaj, tak.
TikTokiem.
Mhm.
To TikTok, TikTok.
Nie no, ale YouTube'a też ma większego.
No ale że tam w miarę podobne, a TikTok drastycznie większy.
Owszem. No. No tak. No tak, no BNT mniejsza częstotliwość, mniej po prostu na budynki wchodzi. Nie może chyba tak wchodzić codziennie na budynki, nie? <laughs>
No.
No i AJ większy jest.
Jest większym influencerem, no.
Zobaczymy, czy tak będzie cały czas, że większy wygrywa.
No zobaczmy. A Ginold był większy niż Bandura? Nie.
Wyższy.
Ale większy nie.
Większy nie.
Nie?
No nie.
W centymetrach sześciennych na pewno Bandura pokonuje go.
Ale nie zawsze. Bandura na walce nie.
Kolejna runda.
O, to wiem od razu.
Mhm. Aktualnie
Aktualnie. Wszystko jest aktualnie.
lecimy. Ja już mogę.
Tak.
No.
<laughs> Tak.
3, 4. Ja dałem na Patryka, bo Czerniewicz jest aktywny teraz.
Ja na Maria. No ale tu się liczą
No właśnie.
Chodzi o obserwujących.
obserwujący. Nie wiem, czy widzieliście w poprzednich, że obserwujących dajemy, a nie wyświetlenia.
No dobra, ale no.
No zobaczmy, kto będzie miał koronę.
Przekonajmy się. Aaaa, kurwa!
Piąteczka poncz. Piona byku.
Dobrze, byku, zaznaczyłeś.
<laughs>
Ja bym tutaj...
Dobra.
No co byś?
Ale teraz jakbyś wyszedł do...
Dawaj, dawaj. Co byś?
Teraz może powinniśmy się Mariusza spytać, czy tak jakby aktualnie uważa, że te liczby mają sens.
No ale nie chodzi o to, czy mają sens, tylko chodzi o to, jakie są.
Sensu może nie być, ale no jednak opieramy się na matematyce,
Jakby...
Patrzymy na liczby, nie na zasięgi.
która jest nauką opisującą świat.
Chyba że film, zanim ten wyjdzie film, pojawi się jego film, który obiecał swoim widzom, wyjdzie, no to wtedy spoko.
Opis.
Ale w ogóle co to są zasięgi? To, że masz following, ale nic nie wrzucasz, postujesz treść, ona wlatuje na feeda i ona zgarnia zasięg.
Wyświetlenia, co nie?
I jestem przekonany, że Patryk ma teraz większy zasięg niż Mariusz, bo mniej wrzuca
No tak, bo
Ale czekaj,
Mariusz.
często wrzuca materiały i ma zasięg.
w poprzednich porównaniach nie mówiliście tego.
Tak,
Bo
Czemu teraz?
No.
dopiero w tym przykładzie
myśląc w tym kierunku, dopiero teraz
Ten
wyszło to.
przegraliście.
przykład.
Dopiero teraz przegraliście i staracie się obronić.
To znaczy, bo zasięg, musimy zdefiniować zasięg. Co to jest zasięg?
Od początku Zakrzew i Bartek
Tam masz.
Dokładnie
Interpretowali jako te liczby.
To jest zasięg, tak?
Oni nam od początku przedstawili, że mamy się sugerować tym. Ja wiem, że można różnie
No właśnie nie chodzi o zasięgi, tylko większego influencera.
Wydaje mi się, że jest okej.
Czyli kto ma...
Na dany moment.
Nie, nikt nic takiego nie powiedział.
Nie.
Po prostu tu się liczby
Ale influencer jest wieczny, czy...
Patrzymy na ilość subskrypcji polubień.
pokazują i my wierzymy w te liczby.
Ale, bo jak to można cofnąć taśmę i o zasięgach mówimy właśnie.
Jest to średnia zasięgów z różnych platform. Platformy, które będą oceniane, będziecie mieli przy zdjęciu, pod zdjęciem danego influencera i one się liczą do średniej, tak jakby. No i musicie zgadnąć, który ma po prostu większe zasięgi.
No tak jakby tu jest zero zasięgu, tak? Jeżeli nie, treści nie są udostępniane,
Tak.
Ale liczby są i...
to tak jakby stanęły.
Ale nawet jakbyś ostatni rok zobaczył, to i tak Czerniewicz będzie miał większy zasięgi niż Patryk.
Może tam powiedzmy są jakieś wyświetlenia starych filmów i to jest powiedzmy 1000 zasięgu w osobach, a tu jest dużo więcej
Czat GPT, panowie.
Nie no, zobaczmy.
tych tysięcy.
No tak, tylko że na początku odcinka tłumaczyłem dokładnie, w jaki sposób liczyliśmy ten zasięg.
Co? No to zapytałem się czatu, nie? Co to jest zasięg w social media? Zasięg w social media odnosi się do liczby osób, które widziały lub zostały osiągnięte przez treści opublikowane na platformach społecznościowych. Oznacza to, że im większy zasięg, tym więcej osób widziało dany post.
Tak, ale my nie mówimy o zasięgu ich materiałów.
Zasięg może być mierzony jako liczba wyświetleń, polubień, komentarzy, udostępnień lub innych wskaźników interakcji z treścią. Jest to istotny czynnik, no tak.
Ale rozumiem, o co chodzi.
No ja też was rozumiem, no generalnie wiem, o co wam chodzi. Jako postać Mariusz Czerniewicz, aktualnie Patryk 2703, bo więcej publikuje treści i generuje większy zasięg. Ja bym tak to spuentował.
Nie sądzę. Jak patrzysz na ostatni rok, Czerniewicz ciągle jest nad Patrykiem i tak.
A miał w ostatnim roku film?
Czerniewicz?
No.
No, z pół roku temu.
A sprawdzimy to?
To sprawdźmy to.
Sprawdź.
Możemy?
5 albo 6 miesięcy temu, jeśli dobrze pamiętam.
Myślę, że Saker mówi prawdę.
Gdzieś na telefonie najlepiej.
Poczekaj, a możemy porównać zasięgi po prostu na jakiejś stronie Patryka i Mariusza sprzed roku? Ostatniego?
8 miesięcy temu miał ostatnio.
Ale wciąż i tak nie patrzymy na to, nawet jeśli ci tak wyjdzie.
8 miesięcy.
Tak, no nawet jeżeli więcej ma wyświetleń Patryk, to i tak by nic nie dało.
No wiem, ale teraz twoją... Ale teraz nie chodzi nawet o punkt, tylko o to, że Saker powiedział, że i tak jest większym.
Nigdy nie chodziło o punkt, zawsze chodzi o dobrą zabawę.
No, tak myślę.
Git.
No zobaczymy tu, nie?
Lecimy dalej.
Jakby 2 lata nie było filmu, no to byśmy tu robili zaraz aferę. Ale 8 miesięcy to...
Ale i tak, ale Patryk cały czas publikuje, a czy jeden film przerósł całkowite zasięgi
No tak, tak.
No przykładowo, kto ma większe zasięgi?
Patryka, jak on...
Abstrahuje TV czy Budda? Tutaj, według Bartka, Abstrahuje mają większe zasięgi. No i
No tak, czyli zgadzasz się z tym, nie?
Oceniamy suche liczby.
Oceniamy subskrypcje i polubienia, a nie aktualne materiały.
zgadzamy się. Ogólnie żyjemy w Matrixie, więc czemu to ma tak nie wyglądać, nie?
No tak.
No cześć. Mariusz Czerniewicz, Team Natural.
Tam się otworzyły drzwi.
Peace out.
Mariusz?
I zamknęły.
O kurde.
To już trzeba studentem być. Studentem social media.
A Twitcha nie ma, Bagieta. Tam streamuje chyba.
No, nie będziemy ci podpowiadać.
Ma, ale nie porównujemy
Ale nie ma tu.
Wybieraliśmy, ale na przykład Darolew nie ma, więc dawaliśmy takie
tego teraz.
No.
zestawienia, żeby porówno im dawać.
O kurde. Mogę się przejechać.
Dobra, ja wiem. Już.
Ja wiem.
Lecimy?
Dobra. 3, 4.
Bo on się wstrzymał.
Nie, tu lewą daję. Ja lewa albo prawo daję.
Jest.
Trudny odcinek.
Piąteczka Robur.
Piona.
Ja wyszedłem na prowadzenie.
Ale nie spodziewałem się, że aż tyle ma na YouTubie.
No, nie
Ja
Bardzo dużo.
spodziewałem się.
kojarzyłem, że on ma duży YouTube i liczyłem na to, że resztę ma podobnie.
Gdyby nie YouTube,
A jestem ciekawy, kto ma większe zasięgi.
No tam Daro to w ogóle nic nie nagrywa.
Ogólnie tak. Bo mamy już to, ale dajmy drugą punktację, kto ma większe zasięgi.
Jak jest w okolicy walki Fame Daro ma większe zasięgi.
Prośba, zróbmy, zmontujmy to. Zróbcie to dla mnie. Najwyżej będę jebany strasznie, ale może nie. Może kurwa się okaże, że Darolew ma większe zasięgi. Kto ma więcej followingu odcinek? Dobra, teraz zaczynam odpowiadać, kto ma większy following. Pamiętaj, Robur, kto ma większy following teraz?
zdecydowanie wiem.
Mhm. Ja też wiem.
Ja.
Ja też wiem, kto ma większy following.
Lecimy?
Dobra.
No. 3, 4. Na pewno wygramy, Robur.
Dlaczego na pewno?
No bo jak patrzymy na suby z YouTube'a, pomyślcie, kto ma większy zasięg.
Nie, nie pamiętam.
A większy following ma?
Ale Insta jeszcze i Twitch.
Uwaga! Izak! Tak jest, właśnie tak,
Już tu?
A to
O
koledzy.
taki YouTube wielki.
kurwa.
Zobacz jaki YouTube, nie?
O ja, ale
Ale potęga.
No kurde,
zjebałem. To ty to wiedziałeś?
Zjebałem też.
człowieku.
A czy no, following ma większy Izak?
To mogłeś mówić.
Mówiłem.
Kurwa, sorry.
Cały czas od początku odcinka się przypierdalam o ten following i zasięg.
Muszę bardziej obserwować cię.
Ale zobacz, Izak ma w ogóle Insta mocno. Ja myślałem, że Pasza tym Instagramem wygra. A że YouTube mają raczej podobne.
Ja na przykład myślałem, że Twitter będzie brany pod uwagę, ale nie wiem, jak to wygląda tam, ale sądzę, że może mieć Pasza więcej.
Twitter?
Masz trzy ikonki, które są brane pod uwagę, więc nie wiem,
No tak, ja rozumiem, ale ogólnie i tak Izak wygrał, no ma 2 miliony, tak? To już żadną platformą, nie? Nie, nie ten.
Sam YouTube wystarczył w ogóle.
A dla ciekawostki, nie? Pasza 450, Izak 160. No, ale to i tak by nic nie dało, bo jest 300 tysięcy różnicy.
Nie dałoby nic.
Ale dużo tych platform, co jeszcze coś na Twitterze pisać, tu na YouTube'a dodać, na Insta. Strasznie trzeba rozwadniać te treści. Myślę, że trzeba wybrać, nie wiem, z dwie platformy mocne, w których się odnajdujesz jako twórca.
Mhm.
Idźmy dalej.
Mhm.
Czemu M?
SBM?
Nowa wytwórnia.
SB Mafia? Większy following, tak? No i macie, i staliście się wrogami własnej broni, nie?
Kurwa.
Ofiarami własnej broni się staliście.
Ale kto?
Ty i Poncz.
Nie.
Przecież to nie nasze zasady,
Kto ma?
My rozumieliśmy to od początku.
kurwa.
Mam nadzieję, że traficie tutaj, nie?
Nie musimy trafiać, no ale rozumieliśmy zasady.
Mhm.
Nie no, czemu?
Dajcie sobie zwizualizować jeszcze te liczby.
Tu może to mieć przewagę.
Mhm.
Tu równo, tu przewaga, tu równo, tu przewaga, więc nie wiadomo, czy ta przewaga będzie większa niż tutaj waleczki były.
Bardzo dobre zestawienie chyba to jest.
3, 4.
3, 4. Bo uzasadniamy dlaczego? Myślę, że Szeja, Insta i TikTok.
Ja też myślę, że Szeja ma bardzo mocny TikTok.
No.
A myślę, że TikTok mocniejszy, ale i tak będzie przewaga z YouTube'a.
Ja nie wiem, ale stawiałem, że YouTube zdecyduje.
Ale ona dobry ma YouTube chyba też.
Też ma, no, z Gimperem dużo nagrywali.
No. No, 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 no.
I te szoty dobrze im szły.
No to podzielmy na pół.
Co mają ten dźwięk taki na końcu.
A, no tak.
No, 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 no.
Wiecie, o co chodzi?
Nie wiem, o co chodzi.
Coś na to się zdarza. Coś na to się coś.
Nie wiem, o co chodzi.
Dawaj, prośba, Bartek.
Dawaj, bo już nie mogę. Kur...
A kurwa!
Ej,
No
No, YouTube
nie.
TikTok nadrobił!
mocniejszy.
TikTok.
Ty TikTok jak wyjebał.
Piąteczka. No
TikTok
No.
właśnie mówiłem o TikToku.
nadrobił.
No.
A nie spodziewaliście się?
Jest, znowu mam przewagę jednego nad Roburem.
Nie spodziewaliście się, że YouTube, Instagram, Szeja ma mniejszy, tak?
Ty, a to mocno. Znaczy myślałem, że podobny, ale myślałem, że po frikach mogła mieć większy, a ma po frikach mniejszy ten Instagram niż myślałem.
A ja tak sądziłem i kurwa ten TikTok mnie zaskoczył.
No. No TikTok tutaj tak właśnie też myślałem, że będzie, ona mocno działa. I te shorty też.
Fajnie.
WK 2.1 i tak. Dwie platformy lepsze.
No jest 2-1, to właśnie Kaja wygrała.
Kaja wygrała, lecimy dalej.
No kurwa. No nie? No jak nie, jak tak?
No nie, no to są...
Jak tak, jak nie?
To dziwny świat, dziwny świat.
Jak nie, jak tak?
Wydaje mi się, że Bartek mógł mówić coś o średniej, ale możliwe, że sobie to podciągam teraz.
Niby tak, ale jednak nie.
Dobra, pierwsza runda.
Uuu, średnia!
Pierwsza runda YouTube.
O, średnia, średnia.
Kto liczył średnią?
Wygrywa Kaja. Druga runda Instagram.
Ja.
Wygrywa Kaja.
<laughs> Nie waży jedno.
Trzecia runda TikTok wygrywa Szeja, czyli
Nie wolno.
Najwyżej widzowie zweryfikują.
2-1 dla Kai, no.
Nawet najwyżej widzowie zweryfikują.
O kurwa.
To jest kurwa też ultra ciekawe, nie?
Ta.
Ale all time.
Mam nadzieję, że przegracie ze mną teraz.
Tak jakby ci się wydaje chyba. Tak jest. Powinno tak być.
Nie. Powinno być tak, jak ci się nie wydaje.
Chyba tak.
Nie no, jak on nie będzie, no to coś tu by się nie zgadzało.
Nie no, bo wiecie, no nie musicie śledzić tak YouTube'a amerykańskiego. Możecie strzelić na pałę właśnie.
No, jeden z nich ma teraz... A to zaraz może będziemy rozważać.
Nie no, mów.
Nie.
Nie wiem, czy tak jakby tutaj drama była.
Dobra, już?
Mogła podbić zasięgi.
Już?
Lecimy?
3, 4.
Chuj tam zaryzykuję.
Ogólnie tak, KSI, myślę, że aktualnie mocniejszy YouTube.
Ja też.
Sideman.
YouTube ma bardzo mocno.
O TikToka też dba.
Ale nie liczy się Sideman, liczy się jego prywatny.
Wygra KSI. Patrz.
To wygra może Pol, jak liczy się jego prywatny faktycznie.
No liczy się. To tak jakbyś...
Proszę, proszę, mam farta czy nie?
No tak.
Yes!
Kurwa.
Kurwa!
Kurwa mać.
Ale duża różnica.
Sidemeni, kurwa, opierdolicie o tych sidemanach.
Ale czuję się wyjebany w dupę.
Uj.
Gadają, kurwa, o tych sidemanach i
Kurwa!
No.
się pojebało, no.
Jezu, 20 milionów.
Z Rajdłem.
20 milionów więcej ma Logan. Czaisz to? 20 milionów więcej? Nie, ale ja tak naprawdę ryzykowałem, bo ja wiem, że muszę nadrabiać, i myślałem, że właśnie dacie Logan i że mi się przyfarcia, jednak nie.
<laughs>
Ja pierdolę.
Ja od razu widzę, jak się podciąga do szyi, kurwa.
Ogólnie jeszcze do pół roku wcześniej to by było w chuj oczywiste, ale był trend z O'Hearnem.
Mhm.
I teraz pytanie, czy TikTok jest przemocny?
Myślę, że to jest podchwytliwa runda. Że niby O'Hearn, a tak naprawdę nie.
Nie, nie.
Dobra. 3, 4.
I O'Hearn pewnie teraz.
To by było zbyt oczywiste.
Teraz powinienem dać lewą.
Ja pierdolę.
Właśnie teraz, kurwa, powinienem dać, a wszyscy dali na
Pierdolę!
Kurwa mać,
prawą.
Czekajcie,
TikTok.
Dlaczego ja tego nie zrobiłem?
kurwa! Co tu się nie zgadza?
No
Nie no, to...
Ja już oplułem.
TikTok, 3 miliony, ty.
Dlaczego ja tego nie zrobiłem?
Czekajcie.
Przecież była faza na O'Hearna kilka miesięcy na tym TikToku, dlaczego ja nie dałem lewej?
Powiedziałem ci to jeszcze przed wyborem.
Tak.
I sam zjebałem też.
TikTokiem wygrał?
Ale tak, nie wiem.
Na pewno wygrał? Czekaj, blisko tu jest.
Late ma taki słaby TikTok?
No 3 miliony.
Milion.
Cały świat ogląda Mike'a O'Hearna.
Jak to jest możliwe?
Milion, milion.
Ty, ale przecież z Mike'iem O'Hearnem tyle wirali, tyle przeróbek, no naprawdę.
No.
No wygrał, kurwa.
No wygrał.
Ja pierdolę, szkoda. Ale wszyscy wyjebaliśmy.
Tak, niestety.
Dobrze, czyli mam punkt przewagi ciągle.
Kurwa, ten TikTok.
O, fajne.
Mhm.
Mogę zapytać, który kanał na YouTubie bierzecie pod uwagę?
No kurwa.
Prywatne.
Watachę czy Esa Wardęga?
To możemy powiedzieć, nie?
O, okej.
Ja.
No to musicie powiedzieć.
Wataha to jest, nie?
Wataha.
Wataha.
Ten aktualny.
Tak.
Konopskiego trochę wpadło ostatnio subskrypcji, więc tutaj...
Ale dojebaliście, kurwa.
Ale dojebaliście. Pierdolę.
<laughs> Szkoda, kurwa, że nie Tyburski jeden i drugi, nie?
No.
Konopski nie ma Instagrama mocnego, tak nie? Czyli będzie 2-1 dla Wardęgi, tak?
Teraz trochę przybyło, więc...
Starsze pokolenie komentary i nowe pokolenie komentary, nie? Lecimy?
Kurwa, nie mogę wyjechać.
Dobra, to
Chyba to musi tak być.
Masz tam ten.
już nie.
3, 4.
Wygrałem, kurwa, pierwszy raz na trzech wygrałem. Zajebiście.
Nie wygrałaś.
Nie.
Nie no, jeszcze uczeń nie przerósł mistrza.
Ale ja muszę ryzykować.
Zobacz TikToka.
No.
No.
Tak.
O.
Ja miałem w głowie to, że o Wardędze kurwa mówią wszyscy.
Masakracja, totalna masakracja.
Wszyscy kurwa.
No tak.
Stary, młody, kurwa, noworodek. Każdy mówi o Wardędze, każdy go szotuje.
Tylko taka mała nieścisłość.
Konopski jest gdzieś z boku bardziej.
Mogę zapytać, dlaczego wzięliście TikToka Esa Wardęga, a nie wzięliście YouTube'a Esa Wardęga?
I to jest ten TikTok właśnie.
To by nic nie dało.
Nie zrobili...
To by nic nie dało.
I tak by on był przecież.
Ale nie, chodzi o to, że...
7,3 miliona TikTok, ty.
Ale jakby tego TikToka nie było, no to ja wygrałem, tak czy nie?
No, nawet nie wiem, nie wiadomo.
Gdyby TikTok... Nie, no tak.
Mogło być to równie.
Nie, Konopski więcej by miał. A chodzi mi o to, że wy TikToka Wardęgi wzięliście z prankami. Czyli nie powinniście, kierując się tą logiką YouTube'ową.
No dobra, jak myślicie, czy Konop
Dobra.
Jest git.
przerośnie Wardęgę? W pewnym momencie, dajmy na to przez kolejne 2 lata, przerośnie go?
No tak, bo widać to.
No.
Powinien, no patrząc na te liczby, jak już prawie go ma.
Ale czy Wardęga też nie będzie się rozwijał? Wiesz, to nie jest sport zawodowy. Tu nie ma...
Kurde, mi się wydaje, że gdyby Wardęga chciał, to raczej nie, no bo większe doświadczenie, nie?
Z Konopem bardziej się będą utożsamiać.
Więcej młodszych ludzi jest w internecie, więc więcej młodszych ludzi go zobaczy, tak?
Mhm.
A Wardęga będzie coraz starszy, czyli będzie tracił tak jakby na...
Coraz bardziej do nas będzie przemawiał, a nie do młodych ludzi.
Mhm.
Teraz się trzyma z Goats, jest tu i tam, no jest taki bardziej młodzieżowy, nie?
To jest dobry argument.
Ale zaraz już nie będzie.
Mhm. Mhm.
No Konopski objawienie na pewno, objawienie YouTube'a, nie?
Konop będzie.
Ostatni milion subskrypcji w tydzień chyba.
Mhm.
Także będziemy mieli co wnukom opowiadać, bo takie rzeczy się jeszcze nie działy.
Bałem się tego, bo wiedziałem, że miał ten pojebany przyrost, ale mówię nie, chyba to nie wystarczyło.
Ja wiedziałem, że to wystarczyło, tylko po prostu zostałem zmylony przez chłopaków, bo myślałem, że kanały prankowe odrzucamy.
A jak się z tym czujesz, że ty zostałeś oszukany?
No chujowo, naprawdę.
Chujowo, nie?
No za jakieś tam kontrowersje, które miały miejsce z mojej strony tam w przeszłości, no muszę się tym pogodzić, tak?
I zobacz, my się tak czujemy od 10 lat.
Czasem kosa trafi na kamień i czasem kij ma dwie strony i coś tam od miecza ginie, nie?
Ale Konop to nie tylko ten film najnowszy. On fajnie znalazł taki swój styl, myślę, na to komentary. Widziałem jego kilka materiałów. Czasami coś wlatuje na główną, to się zobaczy. Fajnie tak opiniuje. Stanowczo, nie boi się. Ogólnie props, on ma 19 lat. Duży props leci ode mnie, że w takim wieku już jesteś
21. Tak, nie wiem jak to zrobił.
do props i może lecieć dalej.
No.
Mhm.
I chyba teraz jest już ostatnie zestawienie.
Jakie wyniki?
Czekajcie, czy zanim będzie ostatnie, możemy się umówić, żeby było sprawiedliwie, że ostatnie jest za 5 punktów?
Nie.
Wcześniej się umówić, tak.
Nie.
Nie, że po pytaniu, tylko
Nie.
A jaka jest punktacja?
sprawiedliwie przed.
Ja prowadzę jednym.
Nie macie takiej ochoty zaryzykować, zaszaleć czasem, że ostatnie za 5.
Nie.
No, żeby takie emocje były w stosunku do ostatniej rundy.
Lecimy?
Znasz moje zdanie, ale musisz
Kurczę, naprawdę.
Ja dzisiaj jestem ścianą w chuj.
Taki musisz być poprawny zawsze, że te zasady muszą być.
A owca ile ma i poncz?
Owca 4, Poncz 2.
O kurwa.
Robur.
Czyli Robur może zremisować ze mną, nie?
No właśnie,
A Saker 6?
Let's go.
myślicie, że dla widzów to fajnie, że w ostatniej rundzie w ogóle ja z owcą mogę się nie odzywać? To fajne jest? Połowę ekipy odrzucacie?
A to wasza wina.
No i jak to wygląda?
Saker.
To twoja wina.
Zróbmy tak. Ty wybierzesz, no ja wybiorę, ci powiem, co może ja chcę. I jak ja będę chciał na przykład na prawą stronę zagłosować i ty też jednak będziesz chciał zagłosować, to ja jednak zmienię głos, żeby tak jakby...
Ale o czym ty mówisz? Co ty? Normalnie głosujemy jak wcześniej.
Ale wiesz, o co chodzi?
<laughs> No wiem.
Nie jesteś w stanie zaryzykować, tak?
Nie.
A jak chcesz zaryzykować?
Nie jestem.
No jakby Saker zdradzi, na kogo głosuje, żebym ja zagłosował na kogoś innego.
Aha. Zasugerował się.
Żeby w razie co mieć możliwość jakby zremisowania.
To mówmy otwarcie, na kogo głosujemy.
Wiesz, o co chodzi?
A Bartek, czy ja mogę oddać swoje punkty owcy?
I to jest spoko dla dwóch osób, bo tak jakby...
Mogę? Mogę przekazywać punkty? No nie było tak w zasadach, że nie można.
Kurwa.
No fajnie, fajnie by to było.
Ja chcę przekazać owcy.
I mogę kurwa wygrać dla mnie i dla Pączka, nie?
Ja i tak już nie mam na nic szans. Jestem słaby. Ja przekazuję, ale patrz kurwa, w ogóle to sam decyduję.
Ale to by była akcja.
Tak wyjmuję stąd te punkty, o patrz.
Dawaj, zróbmy to. Panowie.
A to nie ty je masz.
I tu daję je.
Zakrzew ma twoje punkty.
Wróciłeś z Ameryki, zrobiliby tak w Ameryce?
Za 5 punktów?
Nie, nie, no on mi oddaje swoje punkty.
Nie, ja mam 0, ja już dałem, one już są, już wiszą tam.
On ma 0 i ja mam jego 2, czyli mam 6. Czyli tak jakby jestem przed Roburem, bo mi Ponczek oddał punkty i mogę wygrać z Sakerem.
To moje, a dlaczego
Ale możemy też zremisować
Chuja.
ja mam prawo
wszyscy.
A mi może oddać punkty?
swoimi rzeczami dysponować? To jest
Nie, dobra.
Ale mi może oddać punkty i mamy 7.
wolny rynek.
Ale dla show nie robi tego.
Ogólnie dla show mogę powiedzieć, że ostatnie zestawienie jest bardzo bliskie.
Ja daję owcy dwa moje.
No i git, to wystarczy.
Więc pytanie, czy właśnie...
Przegrywy tam dupa cicho i lecimy z ostatnim, nie?
No dobra, no to lecimy.
Niech się punktami wymieniają, brandzlują się.
Ja chciałbym zagłosować na inną osobę niż Saker i nie wiem, czy mi się to uda.
Lecimy.
Ja pierdolę.
Ciężko.
Mocne, mocne kurwa.
Ale dobrze, że nie ma TikToka tu, bo TikTok zaburza.
Tak.
Oni nie mają chyba nawet.
Anomalia, no. Jeszcze oni powiedzieli, że blisko jest, tak?
Mhm. Ja gotowy.
Kurde, Xayoo walki.
Ja też.
Głosujemy?
No głosujmy, w sumie głosujmy.
Blisko jest, ale pewniaczek myślę. Mam nadzieję, że nie pokażesz to co ja. Nawet nie patrzę, żebyś ten... Nawet nie patrzę, że tam w odbiciu coś.
W odbycie coś?
W odbycie się odbija, no.
Lecimy.
Chyba w odbiciu.
Dawajcie na 3-4.
3, 4.
Dobrze, Robur, dałeś inną.
Dałeś inny.
Uff. Czułem, że Sakera zmyli to, że tutaj były waleczki, a to nic nie dało na pewno. Paris myślał, bo
Kurde, i pytanie, no.
Ale pasuje do tej foty Paris, pasuje mi coś takiego, że widzę, że się dorysowuje Parisowi tu korona.
Nie zmieścił mu się.
Kurwa, dałem na Xayoo, ale...
Nie, zobacz, nie zmieści mu się. On ma trochę niżej głowę i na bok. Tam się nie zmieści korona.
Tutaj Twitch. Myślę, że żniwa zbieraj na bieżąco.
Mi pasuje, że będzie miał na czole koronę.
Twitch Twitchem, ale ja wiem, że Insta ma mocny Xayoo.
Insta, Twitch mocny i YouTube, kurczę, no Paris ma YouTube'a.
Porówno mają taki średnie. Średnie YouTube mają obaj.
Ale YouTube'a ma z tych starych czasów. I tak naprawdę nie wiem, ile tam jest subów. Tam może być kilkaset tysięcy, tak jak my mieliśmy na fitnessowym, nie? To może być liczba, która nie będzie miała wpływu, no.
Obstawiam, że koło 200. Obaj mają koło 200 tysięcy, moim zdaniem.
No.
YouTube ja myślę, że Paris ma większy, a Xayoo Twitch.
Ale to nie będzie faktor. Faktorem jest to, że Xayoo ma większy Twitch.
Nie będzie show, kurwa.
I zobacz, dwa razy większy Twitch.
Nie ma show, no.
No jednak większy Twitch,
Ej, YouTube podobny.
Mówiłem, że podobny, tylko
no.
Insta tak, Insta Paris większe to mi pasuje.
pomyliłem ten.
No.
Mi pasował, że Twitch większy.
Nic by to nie dało, bo i tak byłby punkt przewagi.
Ale mi się wydaje, że walkami mógł Xayoo nadrobić w ostatnich miesiącach.
Ale panowie, jest remis owca z Roburem.
Super.
Git, git.
Super.
Super w chuj.
A remis?
Cieszmy się.
No. Macie remis.
Wspólnie cieszymy się z przegranej.
Mega.
Mega w chuj.
O, bardzo mi zależało na tym punkcie.
A że remis już był przed tą rundą, nie?
Bardzo mi zależało na tym punkcie, bo się wkurwiłem, jak owca zdobył na 5 sekund punkt.
A, no.
Szkoda, że nie było jakiejś rundy za 3 punkty czy coś.
Czułem, że przegrałem swój moment wtedy.
No, masz szczęście, że popełniłem błąd w interpretacji zasad w dzisiejszym odcinku, bo tak byś znowu przegrał.
Bardzo się cieszę. Naprawdę szczerze jestem kurwa w chuj zajarany, że się tak pomyliłeś.
No.